H T C Desire sześćset dwadzieścia to duży, niedrogi smartfon o świetnych możliwościach muzycznych. Ma ciekawy design i jest bardzo solidnie wykonany. Tylna część obudowy pokryta gumowatym tworzywem zapewnia pewny uchwyt telefonu. Telefon wyróżnia się dużymi, donośnymi głośnikami stereo. Ekran Desire sześćset dwadzieścia ma rozmiar pięć cali i rozdzielczość siedemset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt i jest wykonany w technologii I P S, która gwarantuje ostry obraz, ładne kolory i dosyć szerokie kąty widzenia. Wyświetlacz sprawdza się wyśmienicie podczas serwowania po stronach W W W i oglądania filmów. Smartfon ma czterordzeniowy procesor taktowany zegarem jeden i dwa gigaherca oraz jeden gigabajt ramu. Wystarcza to do płynnej pracy systemu i aplikacji oraz pozwoli na dobre działanie większości gier. Wbudowana pamięć to osiem gigabajtów, które możemy rozbudować używając karty microSD o pojemności do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Przednia kamera ma czułą matrycę o rozdzielczości pięć megapikseli, dzięki czemu wykonamy bardzo ładnie wyglądające autoportrety. Matryca głównego aparatu ma osiem megapikseli i w dobrym oświetleniu pozwala na pstrykanie bardzo ostrych fotografii o atrakcyjnej kolorystyce. Oba aparaty pozwalają kręcić filmy w rozdzielczości Full H D. Smartfon obsługuje łączność L T E, która zapewnia nam najszybszy komórkowy internet. Docenimy to na przykład podczas streamowania mediów z sieci, w tym muzyki z serwisu Wimp, która doskonale zabrzmi na dużych głośnikach Desire sześćset dwadzieścia. System operacyjny Android cztery cztery KitKat z nakładką H T C Sense jest prosty i intuicyjny, a widget BlinkFeed zapewnia wygodny dostęp do wybranych treści. Kolejnym udogodnieniem jest znajdujące się w ustawieniach narzędzie do łatwego przeniesienia danych z naszego poprzedniego telefonu, zarówno z systemem Android, jak i iPhone'a. Miło, że w awaryjnych sytuacjach możemy istotnie wydłużyć czas pracy bez ładowania, korzystając z trybu ekstremalnego oszczędzania energii. Klienci T-Mobile mają dostęp do usługi MyBox, a w niej atrakcyjną ofertę hitowych serwisów, takich jak kursy językowe SuperMemo, gry i nawigacja NaviExpert. Duży ekran H D to znakomite miejsce na oglądanie seriali, programów i filmów serwisu Player. H T C Desire sześćset dwadzieścia to dobra propozycja dla osób, którym zależy na posiadaniu niedrogiego smartfona z dużym wyświetlaczem i szybką łącznością L T E. To bardzo porządnie wykonany, a estetycznie prezentujący się telefon. Jego atutem jest również dobry przedni aparat do autoportretów.